Adam Asnyk, Róża. Ach ta róża, ach ta róża, co się w twoje okno wdziera, na pokusy mnie wystawia, sen i spokój mi odbiera. Wciąż z zazdrością myślę o niej, choć jej nie śmiem dotknąć ręką, bo mnie gniewa, że bezkarnie patrzy nocą w twe okienko. Radbym nieraz rzucić wzrokiem, błądząc w wieczór po ogrodzie. Radbym dojrzeć, ale zawsze stoi róża na przeszkodzie. Ona winna, ona winna, że ciekawość moję draźni, bo gdzie sięgać wzrok nie może, sięga siła wyobraźni. Odtwarzając piękność twoję, coraz bardziej tracę głowę. Zamiast pączków zawsze widzę twe usteczka karminowe. A gdy jeszcze wonne kwiaty poosrebrza blask księżyca, wtedy, wtedy w każdej róży widzę tylko twoje lica. A myśl coraz bardziej biegnie i wypełnia postać cudną i odsłania wszystkie wdzięki, bo fantazję wstrzymać trudno. Widzę ciebie na wpół senną, snem rozkoszy rozmarzoną. Widzę włosów splot jedwabny, śnieżną falą drżące łono. I te usta, co miłośnie wpół otwarte chcą czarować. I rozważam, co za rozkosz takie usta pocałować. Krew się ogniem w żyłach pali. Chcę ten obraz pieścić wiecznie, lecz przy róży pod okienkiem stać młodemu niebezpiecznie. Gdybym tylko mógł być pewny, że cię piękna nie oburzę, byłbym, byłbym już od dawna pod twym oknem zdeptał różę.